Kambodżańska wieś nie różni się niczym w zasadzie od przedmieść miasta. Tutaj też życie koncentruje się wokół drogi. Jedynie jaka jest różnica, to zabudowania są rzadziej, nie tak gęsto, jest mniej wszystkiego i nie ma wysokich zabudowań oczywiście. Ale tak czy inaczej całe życie wokół drogi. Jak się dostać na miasto? Oczywiście tak jak wszędzie w Azji. Jak chcecie pojechać gdzieś dalej, to najlepiej wypożyczyć motocykl. Można wypożyczyć skuterek za kwotę rzędu, zaraz wam powiem, czekajcie, niecałych 30 zł za dobę. A można też wynająć motorek. Tutaj mam 250. Taką sympatyczną. Tylko że to już jest droższe. To wynajęcie kosztuje 60 zł na dobę. No ale wiadomo, że takim motorkiem szybciej pojedzie się niż skuterkiem. A zwłaszcza po jakichś bezdrożach. Tak czy inaczej, fakt faktem, że wynajęcie motocykla czy skuterka w Kambodży jest bardzo tanie. Chyba najtańsze, co do tej pory było w porównaniu do Wietnamu czy przede wszystkim Filipin. I to jest pewne zaskoczenie, bo większość rzeczy tutaj jest po prostu droższa, a wynajęcie motorka czy skuterka jest tańsze. A jak wygląda wieś w Kambodży poza głównymi drogami? No tak wygląda. Drogi są nieutwardzone, znaczy może i utwardzone, ale szutrowe. Maksymalnie szutrowe. Wyobraźcie sobie, jak tu wygląda, jak popada. Widzicie, tu kałuże są, bo pada praktycznie codziennie. Więc to nie jest nic przyjemnego poruszać się taką drogą jak po deszczu. Wieś jak wieś. Krówki, pola ryżowe, domy, drzewa, sady i pola. Można powiedzieć, że to co w Polsce. Oj, trochę tęsknię teraz, jak na to patrzę, za polską wsią latem. Goście łowią maleńkie rybki w siatkę, patrzcie się. Takie maciupińkie. Co oni z tym będą robić? Czy to się nie opłaca tego na talerz włożyć? Ale oni jedzą wszystko.
Te ryby żyją tutaj na tych polach ich.
កន្លែងចោលទៅមានបានផឹក
To i kraba w takiej wodzie złapali.
បាទ អសាមលីតមកហៀ
A, oni szukają żab, a nie rybek.
ឡូ
Oni łowią żaby przede wszystkim.
ឡូមែនហង
No mają takie małe rybki. To jest gurami, słuchajcie, to jest gurami z naszych akwariów.
បាទ ហើយកូនណាវិញ
To jest dokładnie gurami z naszych akwariów.
អេឃើញលេខយើងឃើញសាប់ខ្ញុំចេះ
Ślimaki, wszystko co się da.
ឡាំលេខអី លេខខ្ញុំណាគេនេះចុះ
To jest jakaś inna ryba.
បាទកូនណាចុះ
Nie da się złapać, nie będę jej męczył.
ហ៎
Chociaż i tak marny jej żywot tutaj. Ale i kraba wyciągnęli.
បាទ មកពេទ្យ
Ale szukają żab przede wszystkim.
កូនណាចុះ
A tak wyglądają zabudowania głębokiej wsi w Kambodży. Mimo wszystko bardziej bogato niż na Filipinach. I gdyby nie te drogi, to powiem wam, że jakbym był Kambodżaninem, to wolałbym mieszkać na wsi, kurczę, niż w mieście. Ale drogi tutaj są fatalne. Życie południowo-wschodniej Azji odbywa się praktycznie na ulicach. To na ulicy koncentruje się cała działalność człowieka i to nie ma znaczenia, czy to są Filipiny, Wietnam, Kambodża, Laos. Tutaj w Phnom Penh ludzie żyją na ulicy, widzicie? Oni pracują na ulicy, przy otwartych całkiem domach. Oni odpoczywają na ulicy. Oni stołują się na ulicy. Spędzają wolny czas na ulicy. Spotykają się ze znajomymi na ulicy. To wszystko się dzieje na ulicach tutaj. Dlatego to życie tak tętni i kwitnie, kiedy się po tych ulicach chodzi. No do domów to oni chodzą przede wszystkim spać.
Tutaj w Phnom Penh nie jest inaczej. Jest tak samo jak we wszystkich innych południowoazjatyckich krajach. Przyglądnijcie się, jakimi oni jeżdżą samochodami. Nie patrzcie na tuk-tuki, nie patrzcie na skuterki, ale jak mają auta, to jakie? Jest już wieczór, godzina 20:30, więc tych samochodów nie ma za dużo. Tylko zwróćcie uwagę jakie. Tuk-tuki, skuterki to jest inna bajka, ale patrzcie ciągle na auta. Zresztą sam gdybym tu mieszkał, to bym jeździł skuterkiem. Z uwagi na zapchane ulice. Widzicie samochody? Słuchajcie, tu nie ma tanich, starych samochodów. Autentycznie w Kambodży tylko w Sihanouk spotkałem jeden stary samochód, który jeździł oczywiście i którego właścicielem był Kambodżanin. To są tylko nowe auta. I większość z nich to limuzyny. Czasu do czasu przejedzie, widzicie, jakieś mniejsze autko, ale większość to Lexusy, tak jak ten, i innego rodzaju limuzyny. Pytanie. Skąd w państwie, w którym zarobki są tak niskie, tyle bogatych ludzi? A może właśnie dlatego, że tak niskie, to pozostali się uwłaszczają na swoich rodakach? Nie wiem, no ale z drugiej strony, żeby jeździć takimi furami, to trzeba na to zarobić. Czyli państwo musi pozwolić ci na to zarobić, jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą. No widzicie? Tego typu auta to jest standard. Pick-upy są tutaj najczęściej spotykane. A więc jeżeli jesteś osobą, ja to tak wnioskuję z tego, jeżeli jesteś osobą, która chce zarobić, to w Azji może zarobić, bo państwo ci na to pozwala, nikt ci nie przeszkadza zarobić pieniędzy. Chcesz pracować, zapierdalać? To rób to i zarobisz kasę. A w Polsce? W Polsce zapierdalaj, a dostaniesz garść ryżu czy miskę ryżu.
Tyle dostajemy jako przedsiębiorcy w Polsce. A, jeszcze chciałem dodać, że Bugatti dzisiaj to widziałem chyba z 5. Nie wiem, w Warszawie pewnie też tyle jeździ. Albo i więcej, ale ja mówię, ile widziałem. Popatrzcie się, same Range Rovery stoją tutaj na chodniku. Range Rover, Range Rover, to jakaś Toyota chyba, nie wiem. Ford Pickup. Range Rovery. Czy to państwo jest biedniejsze od Polski, czy bogatsze? Czy miarą bogactwa kraju jest bogactwo narodu, bogactwo obywateli, czy bogactwo w kasie państwowej, którą operują politycy? Co jest miarą bogactwa danego kraju? Powiedzcie mi. Napiszcie o tym w komentarzach. I nie mówię o to o oficjalnych statystykach, tylko pytam się o waszą opinię. Co jest bogactwem danego kraju? To ile mają ludzie, czy to ile ma państwo do dyspozycji polityków? Słuchajcie, to już koniec mojej podróży do Kambodży. Jutro stąd wyjeżdżam. Jutro stąd wyjeżdżam, zabieram się stąd. No i podsumowanie. Słuchajcie, co mi się podoba, co mi się nie podoba. Z tych wszystkich krajów azjatyckich, które tu zwiedziłem w regionie do tej pory, jest to z pewnością najbogatszy z krajów. Więc to jest pewnie na plus. Natomiast raczej więcej jest rzeczy na minus. Czy chciałbym tu przyjechać i wrócić? Na pewno wartym oglądnięcia, słuchajcie się, na pewno jest warto tu przyjechać, żeby oglądnąć Angkor Wat. No nie ma o czym mówić, ta świątynia, czy kompleks świątyń, to jest rzecz, którą absolutnie trzeba odwiedzić. Nie podlega to dyskusji. Wartym też na pewno zobaczenia jest więzienie tutaj w Phnom Penh, więzienie Czerwonych Khmerów, które mieliście okazję ze mną również odwiedzić. To są dwie rzeczy, po które trzeba przyjechać do Kambodży. Natomiast żyć absolutnie bym tutaj nie chciał. Mimo to, że tak powiedziałem, jest to chyba najbogatszy z krajów tutaj lokalnie, to ja cenię go najniżej. Jestem tutaj, znaczy źle się tu czuję po prostu. Dobija mnie natręctwo i natrętność wszystkich kierowców tuk-tuków, czyli tych trzykołowców. Bo po prostu wszędzie, co kawałek, już mi się nie chce odpowiadać.
Są tak natrętni, że po prostu na jednej ulicy potrafią 20 razy zadawać ci pytanie, czy po prostu jedziesz z nimi, nie? Oczywiście każdy inny, oni o tym nie wiedzą, czy nie wiedzą, ale co rusz po prostu spada to pytanie i ja już jestem tym zmęczony. I dobija mnie, to jest taka ta drobnostka z tym tuk-tukiem, natomiast przede wszystkim dobija mnie, słuchajcie, hałas to jest inna sprawa, bo wszystkie kraje tutaj są głośne. Przejdę kawałek dalej, bo nie będziecie mnie słyszeć. Dobija mnie, słuchajcie, próba czy kombinowanie i próba oszukania mnie na każdym kroku. Zarówno w Wietnamie, czy na Filipinach oczywiście też próbowano, ale to były jakieś tam sprawy wyjątkowe, okazjonalne, tak bym powiedział. Natomiast tutaj w Kambodży próbuje wyłudzić i oszukać cię każdy. Począwszy oczywiście od kierowcy tuk-tuka, bo to jest normalne. A skończywszy poprzez, czekajcie, bo idę przez drogę, poprzez, nie wiem, gościa, który wynajmuje ci motorki, a skończywszy na restauracjach, jakichś tam przydrożnych restauracjach, bo nie mówię o tych, które mają menu, czy na paniach sprzedających owoce, które również próbują kombinować i w jakiś sposób wyłudzić od ciebie kasę. Robią to na różne sposoby, oczywiście w pierwszej kolejności zawyżając cenę, bo widzą, że jesteś biały, no to cena musi być zawyżona. W drugiej kolejności w ten sposób, że ci nie wydają reszty, mimo że reszta wynosiła więcej niż cały zakup. I potem nagle nie wiedzą, o co chodzi i ci tego nie wytłumaczą. Więc kombinują po prostu i próbują cię orżnąć gdzie tylko i jak tylko mogą. I to mnie dobija tutaj w Kambodży. I nie chciałbym dlatego tutaj mieszkać. Jakie jest wasze zdanie na ten temat, to możecie napisać w komentarzach, do których serdecznie zapraszam. Czy poza Angkor Wat jest tutaj coś takiego, co mnie przekonuje do tego kraju? Chyba nie. A to, co mówiłem wam na początku, jak się spotkaliśmy w Kambodży, że zaskoczyła mnie uroda dziewczyn tutaj, to rzeczywiście można spotkać ładne dziewczyny, nie powiem, że nie. Natomiast nie jest to na pewno rzecz, która by mnie przekonywała, żebym tutaj miał zamieszkać czy pracować. Jeżeli chodzi o samych mieszkańców Kambodży, to są oni bardzo mili, jak z nimi porozmawiacie, to absolutnie fantastyczni ludzie. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię zarabiania pieniędzy, to tak jak powiedziałem, to jest masakra i jak widzą białego człowieka, to dla nich po prostu możliwość do nadzwyczajnego zarobku. Zresztą tak jest też w krajach afrykańskich, to jest normalne. Praktycznie na całym świecie się wydaje wszystkim, że biały to może dużo więcej niż wszyscy oni. A prawda jest taka, że jestem biedniejszy od większej części tutaj mieszkających ludzi. Ale dobra, to tyle na ten temat i jeszcze sprawa klimatu, słuchajcie, bo ten klimat tutaj też mnie dobija.
O ile w Wietnamie czy na Filipinach też byłem w sezonie, kiedy rozpoczynał się sezon deszczowy, o tyle mimo wszystko tam ta pogoda była jakaś tam w miarę akceptowalna. Te deszcze były, ale nie były tak często jak tutaj. Tutaj w Kambodży, zwłaszcza na południu, w którym spędziłem chyba z 6 dni, to było 6 dni po prostu nieprzerwanego deszczu. Tu w Phnom Penh, w stolicy, również pada. Dzisiaj akurat mam szczęście, cały dzień słońce, ale do tej pory również ten deszcz był bardzo intensywny, więc no nie chciałbym żyć w kraju, w którym pół roku, czy co najmniej 4 miesiące pada non-stop. Dlatego moja decyzja jest taka, że Kambodża absolutnie nie. Więc dobra, jadę dalej. Do zobaczenia w moim następnym odcinku, który będzie już zapewne z innego kraju. No i tym, którzy jeszcze tego nie zrobili, to bardzo proszę, żeby wcisnęli przycisk subskrybuj. No i jak możecie, to dawajcie lajka, bo to też pomaga w rozwoju mojego kanału. Trzymajcie się, cześć.